Witam wszystkie raczki na naszej tygodniówce. Zobaczmy sobie, co karty dla Was mają. Pamiętajcie, bierzcie tylko to, co rezonuje z Wami, to, co nie rezonuje, no odrzucajcie. To, co czujecie, że jest Wasze, bierzcie, tak? Wszystko, co dobre, bo to jest czytanie ogólne, no i to nie będzie czytanie każdego z nas. Dobrze. Samoregulacja. Taka karta. Zaryzykuj. Wow. Zaryzykuj, co z naszej tej karty, talii kolorowej. Piąty dom astrologiczny. Bawmy się. Wow. Może to jest to ryzyko. Zabaw się, tak? Co nasze zwierzątka? Jaka rada? <clears throat> No co, nie chcesz wyjść? Wilk. Obróć wiedzę w mądrość. No bardzo ciekawe. 67 może mieć znaczenie dla kogoś. Lub 13 lub 4 te liczby. To może być data. Może być liczba dni, tygodni, lata, tak? I jeszcze dwie karty z naszej kolorowej talii. Wiara. Wiara nam wyszła. Oraz przestrzeń. Może ktoś potrzebuje przestrzeni. Przestrzeń i nie mamy gdzie jej dać, bo nie mam <laughs> przestrzeni na stole. No dobrze. Zobaczymy, co dla Was <clears throat> ma tarot. Karty przetasowałam jeszcze tylko szybciutko. Nasze raczki. Wasza główna energia to rycerz kielichów. Co stoi, co jest wyzwaniem? Rycerz buław. Jak się widzicie, w siódemce mieczy. <clears throat> Korzenie sytuacji, dwójka mieczy, przeszłość, siła, najbliższa przyszłość, mag. Z zewnątrz przychodzi zmiana, czyli śmierć, obawy lub nadzieje, księżyc i na końcu sobie odsłonimy. Zawsze po prostu nie mogę. Zawsze odwracam tę kartę, a nie chcę jej odwracać. No dobrze, jesteście w rycerzu kielichów, czyli jesteście otwarci, Jesteście otwarci na miłość, może chcecie jakiejś komunikacji, czegoś, może chcecie, żeby jakaś miłość do Was przyszła, tak? Coś świeżego, nowego, co... To są kielichy, to są uczucia, emocje, coś, co doda koloru Waszemu życiu, tak? No ale musicie się mierzyć. Waszym wyzwaniem jest król buław. To może być osoba, to może być lew, może być ktoś z trygonu ognia, czyli baran i strzelec też. I no, ta osoba może być wyzwaniem, albo wy dążycie, wy chcecie być w energii tego króla buław i to jest wyzwaniem, tak? Siódemka mieczy, tak się widzisz. Może coś ukrywasz, może działasz po cichu. Może trzeba tutaj jakby użyć sprytu, żeby poradzić sobie z jakąś sytuacją. Dlaczego mamy rycerza kielichów? Jest sprawiedliwość, jest dwójka kielichów. No to nie jest sprawiedliwość, przepraszam. No nie, to jest sąd ostateczny. Czyli ktoś tutaj patrzy na swoją relację byłą albo na obecną relację. Tak jakby było potrzebne tutaj odświeżenie w tej relacji, może w jakiejś współpracy z kimś, tak? Relacje, wiecie, to mogą być relacje, no nie tylko romantyczne, ale w przyjaźni, wśród znajomych, może no coś tutaj umarło jakby, tak? Coś się zmieniło. I wy chcecie takiego właśnie odświeżenia, wy jesteście pełni uczuć cały czas, tak? Pełni energii, pełni miłości, pełni pasji. Dlaczego mamy króla buław? No, może tu być konflikt z tym królem buław. Albo to jest wasz wewnętrzny konflikt, tak? Wy chcecie być w tym królu buław i to jest ta dziewiątka monet, czyli może macie do czynienia z osobą, która jest zamożna, która jest bardzo pewna siebie i no, a wy jesteście tutaj tylko w tym rycerzu, tak? Jeszcze uczuć, czyli wiecie, wody, czyli no, wy jesteście tacy bardzo zdatni na połamanie, bym powiedziała, tak? Jak taki patyczek. Bardzo wrażliwi, bardzo, no ktoś może was po prostu zranić. No a tutaj jest ta osoba, która jest zamożna i jest do tego, no jest król buław, to jest osoba, która po prostu bierze to, po co idzie, tak? Może być osoba trzecia jakaś w związku dla kogoś.
No, mogą być kłótnie przez to też, tak? To jest właśnie, albo chcecie jakoś tak załatwić sytuację, żeby nie było jakichś kłótni, nie było konfliktu, tylko żeby właśnie, tak jak ten rycerz kielichów, łagodnie, tak? Z uczuciem, z empatią. A ty się widzisz w siódemce mieczy. O. Jest kapłan, jest gwiazda, czyli jakaś zmiana tutaj zaszła w was, w kimś. Jak mówię, to nie będzie dla każdego, ale dla kogoś to może być, że no była zdrada. Czujesz się jako osoba zdradzona, okłamana, oszukana i to dotyczy jakiegoś związku formalnego, tak? Czyli może dotyczyć małżeństwa, może dotyczyć też pracy, finansów, wiecie, no czegoś, z czym wiążą was no jakieś formalności po prostu, tak? Ale macie nadzieję, bo jest gwiazda, macie nadzieję na to, że sytuacja się poprawi. No i skąd to się wzięło? Jest wybór <clears throat> i królowa buław. No rzeczywiście jakaś osoba trzecia tutaj jest, wiecie? Może osoba, z którą byliście, poczuła, że się znudzona w tym związku. Coś się nie, no nie działo się nic, wycofała się, tak? I was zostawiła w tym jakiej takiej... Wy jesteście, musicie podjąć jakąś decyzję, ale wy nie widzicie wszystkiego. To jest jakiś właśnie taki... To są trudne decyzje, tak? Bo... No ale czekajcie, jest siła, czyli to może być lew u kogoś. Mógł się pojawić tutaj lew. No i znowu ten rycerz, tutaj był król buław, a tu jest rycerz buław, czyli... A tu jest siódemka pentakli, tak? Czyli coś, co budowaliście, nagle tutaj zostało zburzone, jakby spalone. Po prostu. I wy byliście silni w tym wszystkim. Ja nie wiem, wy widzieliście siebie jako osoby silne, a teraz jesteście właśnie tacy połamani uczuciowo. Najbliższa przyszłość to mag. Zaraz zobaczymy, czy to będzie dobra, czy zła energia. Dobra energia. <laughs> Jest słońce.
Jest siódemka kielichów. Pojawia się coś na horyzoncie, tak? Wychodzą jakieś tajemnice na wierzch. Słońce oświetla, ono rzuca światło na wszystko to, co było ukryte do tej pory. Ono wszystko rozjaśnia, ono rozjaśnia nasze widzenie, tak? I to jest też nasze takie to światełko w tunelu, że pojawia się może jakaś osoba, która nas po prostu wyciąga z tego dołka, z tej czerni tutaj. Może to jest ta osoba, która wyciąga nas do zabawy, tak? Jedźmy razem, zróbmy coś razem, wiesz, potrzebujesz ludzi wokół siebie. Potrzebujesz czegoś nowego, jakiegoś koloru. Miej wiarę w to, że wszystko będzie dobrze. I właśnie tutaj przychodzi to dobrze. Jest wiele opcji też, tak? Może to są opcje, no w czymkolwiek, tak? Czegokolwiek dotyczy życie. To mogą być opcje, ktoś może iść podjąć to ryzyko tutaj i uderzyć w portal randkowy, tak? I tutaj zaczyna się umawiać na randki, no ale wiadomo, z siedmioma kielichami to jest tak, że no są te konkretne, ale są też takie puste, tak? Są jakieś iluzoryczne, o tak. No ale najważniejsze jest to, że to światło słońca do Was przychodzi, czyli nagle po prostu nastaje ten słoneczny dzień. Co z otoczenia? Śmierć. Ósemka kielichów i wisielec. No tutaj rzeczywiście ktoś odszedł od kogoś i to jest, to jest ta zmiana, która w waszym życiu zachodzi, ale ona jest jakby, ona przychodzi z zewnątrz, czyli to właśnie jakaś osoba to spowodowała. I spowodowała, że właśnie jesteście w tym wisielcu, tak? Utknęliście jakby na chwilę w jakiejś sytuacji. Ale też ta zmiana, ta śmierć powoduje, że patrzycie na sytuację zupełnie inaczej teraz. Tak? Na ludzi, na swoje życie, na wszystko po prostu. Jakie są wasze nadzieje lub obawy? Jest księżyc, as buław i szóstka buław. No, waszą nadzieją jest to, że <clears throat> wszystko się świetnie ułoży, że będziecie w centrum zainteresowania, tak? Odzyskacie ten blask swój. I no, as buław to jest coś nowego, coś zupełnie nowy początek. Niestety znowu ogień, który tutaj wam coś spalił, tak? No ale akurat ten jest dla was. On się świeci dla was. To jest to światło, tak jak słońce. I jedyną obawą tutaj jest to, że no jeszcze tego nie widzicie po prostu, tak? Nie widzicie, jesteście w takiej sytuacji teraz, że no nie wierzycie w to, że będzie lepiej, że będzie fajnie, że będzie jasno, będzie kolorowo. I jaki jest rezultat? Dwójka monet. Balansowanie, żonglowanie opcji.
Trójka mieczy, a na drugiej szali jest koło fortuny. No o jacie. Piękne karty. Czyli jesteście w świecie pomiędzy, tak? Jesteście między tym swoim zranieniem, a tym, że przyszłość przynosi Wam dużo dobrego. Bo koło fortuny kręci się zawsze dla nas. Ono kręci się w dobrą stronę. Koło fortuny to jest ten czas, kiedy odchodzi coś ciężkiego i nareszcie zaczyna się wszystko układać, nareszcie przychodzi lekkość. Więc pozostańcie w tym swoim rycerzu kielichów, bądźcie tym rycerzem kielichów, nie traćcie wiary i wszystko dobre do Was przyjdzie, tak? Chociaż teraz jest trudno w to uwierzyć, ale koło fortuny jest pięknym podsumowaniem całego czytania. Więc życzę Wam wszystkiego najlepszego. Niech przychodzi do Was tylko to, co najlepsze i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Pa, pa.